Cześć! Dzisiaj chciałbym Ci pokazać, jak usunąć emblematy z auta, napisy, tak jak w moim gruzie. Ja się ich pozbędę, są mi w ogóle zbędne. Nie lubię ogólnie napisów na aucie, nienawidzę oznaczeń, dla mnie to może nie istnieć, tak naprawdę w żadnej marce. Bo dla mnie to jest taki... Znaczy, lans, nie jest lans, no niektórzy się jarają, że mają pięć zero T D I, no ja może i się nie jaram, że mam tylko dlatego, że dwa zero. Dla mnie to szpeci auto, w ogóle takie oznaczenia. Niby, a marka premium, co tu jest premium, kurczę, trochę lepsze od Passata. <laughs> No dobra, niby, plastiki, a w sumie to jedno i to samo. Okej, yy, wracając do tematu, jeżeli chodzi o usuwanie takich emblematów, są do tego specjalne, przystosowane produkty, przystosowane nitki, które możesz kupić. Ja używam, zobacz, to jest plecionka, taką, taka, na którą łowię ryby, czyli zastępuje mi żyłkę. Używam do tego takich kółeczek z karniszy, które są tutaj z silikonem, żeby sobie ładnie yy, zaciągać. I dlatego robię to od początku do końca, żeby Ci pokazać, jak sobie to wiążę, bo wiadomo, z czasem się zużyje. Robię sobie pęteleczkę, raz, dwa, dwa i... O, nożyczek sobie nie przyniosłem, kurde. I trzy. I zobacz. Zaciągam i jest. Ok. I robię sobie stosowną odległość, powiedzmy tyle, nie? Pstryk, wiesz co, pójdę jeszcze po nożyczki. Jestem. O, tu mam informację od kolega i informa- informację. No dobra, mam nożyczki, słuchaj. Dobra, później przeczytam. Kolega Michał coś do mnie napisał. Nie wiem jeszcze co. I mniej więcej powiedzmy tnę sobie tu. Ach, plecionka to plecionka. Ach, mocna sprawa, co? Zdecydowanie lepsza niż żyłka, to od razu mówię, żeby nie było. Zdecydowanie lepsza. Żyłką też jest możliwość tego zrobienia, zrobienia yy, odcięcia emblematu, zrobienia tego, kurczę. Słuchaj, jest godzina yy, szósta rano. Nie wiem dlaczego spać dzisiaj nie mogłem, starość. Od godziny trzeciej pies zaczął wariować, więc mnie obudził i już nie mogłem zasnąć, kurczę, więc stwierdziłem, że wstanę, śniadanko, tam jeszcze jakiś film skleiłem i mówię, idę, trzaskam emblematy. Za dwa dni i tak wyjazd na wakacje, więc akurat za trzy. Akurat idealnie usiądzie, zrobię korektę tego tyłu i usiądzie. Zobacz, widzisz? Są pęteleczki? Są pęteleczki. I zobacz, wjeżdżam tu i będziemy jechać. Fajna sprawa, co? I, I to jest mocne, to nie jest tak, że sobie to urwiesz. Naprawdę trzeba użyć znacznej siły. Oczywiście są różne grubości tych e, Plecionek. No dobrze, słuchaj, teraz tak. Jest jeszcze tasiemka tutaj. A po co, to ci za chwilę powiem. Ja będę używał tylko kawałeczek. Nie odmierzałem nic z tego względu, że tak jak mówiłem wcześniej, ja nie zakładam tych emblematów. Jeżeli będziesz chciał zrobić korektę, żeby dokładnie tam powiedzmy wyczyścić, żeby to miało ręce i nogi, chcesz odkleić, ja robię sobie zdjęcie auta i w Paincie obliczam sobie, powiedzmy, odmierzam sobie odległości od danego jakiegoś punktu i w Paincie na zdjęciu zaznaczam sobie odległości, przyklejam taśmę, tak jak tu, i pod taśmą odcinam, a później na taśmę, tylko musi być dobra taśma, Trotona polecam, a później na taśmę, żeby się nie kleiła, yy, talkiem. Tu, gdzie cyferki będzie ładnie przyklejone, a tam zdmuchniesz później i będzie idealnie. Ja tutaj tego użyję po to, żeby mi emblemat nie spadł, jak będę odcinał. Żeby mi tu gdzieś nie uderzył. Teraz jeszcze tak, włączę sobie kamerkę, żeby Ci to pokazać z bliska, jak to będzie wyglądać. Momencik. Dobra. No i co? Bierzemy taką pęteleczkę. Zobacz. Pstryk, wjeżdżam i tu sobie przyklejam. I teraz tak, wycinając, słuchaj, jedziemy trochę w stronę emblematu. Widziałeś? W stronę emblematu, nie w stronę. I to jest cała filozofia. Zobacz. I już. Jeżeli chodzi o wycinanie, to yy, plecionka jest idealna. Idealna po prostu. I nie używasz żadnej siły. Zobacz, co się dzieje. Widzisz? Patrz. I po wszystkim. I już. I teraz będziemy się bawić z tym gamoństwem. Tu już będzie inna historia, ale jeszcze yy, odkleję. Ok. dwa zero T D I. A, ale napisy to sobie zachowam, słuchaj. Napisy to sobie zachowam tak, jakbym chciał, żeby były równo. O. Dobra. Ok. Kamerkę znowu przestawię. Wybacz. Dobra. Przestawię stoliczek. Przesunę się w ogóle. I znowu ta sama akcja. Z tym, że tutaj uważamy teraz.
Magiczny taboret. Magiczny stoliczek. Tutaj coś jeszcze ciekawego leży. Właśnie zapomniałem. Ale dobrze, że to zauważyłem. Możesz też, słuchaj, wykorzystać nić dentystyczną. Zaraz Ci pokażę, o co chodzi. Takim domowym sposobem. I znowu taśma. Tutaj już bez gum. Ok. Chodź tu, maleńka. Dobra. Ok. Raz, dwa i trzy. I zobacz. A się w paluchy wrzyna. <laughs> Kółeczko to kółeczko. No, ryzykuję. Nie, muszę zawiązać na kółeczko. Ale tak czy tak, chciałem Ci pokazać, że nić dentystyczna jak najbardziej się nadaje. Jest mega mocna i robi też mega robotę. Także nie jest, nie musisz kupować specjalnego, dedykowanego sprzętu do usuwania emblematów. Ale plecionka to plecionka, zobacz. Cyk. I powolutku. Już jedzie, a zjeżdża. I naklejamy tutaj. Dobrze, tu odpuszczamy. Tu też. Ok. I powolutku. A mamy. Teraz jeszcze czwóreczka i, i jesteśmy w domciu. Plecionka jest po prostu boska, jeżeli o to chodzi. O. I to by była cała filozofia, słuchaj. I już. Słuchaj, emblematy zdjęte, to teraz czas zająć się <laughs> czym? Właśnie. Klejem.
Eco Shine, Multi Shine i gdzieś tu miałem mikrofibrę. Jest, dobra. Musimy to na pewno przemyć i przedmuchać. A czyli przedmuchać nie musimy, bo możliwe, że nie masz sprężonego powietrza. O. I po przemyciu gąbka na pewno będzie śliska. Wyczujesz to na wkrętarce, jak będziesz usuwał klej, że będzie się ślizgać. Chodzi o to, żeby pozbyć się resztek piasku, który tam wleciał, żeby nie tarmosić tą gumą. Tarmosić. Nie y, polerować tą gumą. I teraz tak. Tutaj bardzo delikatnie. Ja mam krążek Trotona, który uwielbiam. Jest fantastyczny i musisz to robić powolutku. Zobacz, jak ładnie zbiera. Musisz to delikatnie wyczuć. No zobacz, jak to wygląda. Taka sytuacja. Tak jak widać, odrobinki kleju jeszcze zostały. I co robimy? Tar remover. Jakaś szmatka, ściereczka, nie wiem. No to ja mam czyściwo. Tutaj akurat u mnie od Black Car Cosmetics, mój ulubiony, jeżeli chodzi cena, jakość. I delikatnie. O, czuję już opór. Druga strona. No i powoli wszystko znika. Widzisz, zostają plamki. Ok.
Jedziemy dotąd, aż będzie czyściutkie. Nie będzie żadnych plamek. Tu widzę, jeszcze siedzi. I jeszcze zabarwia. Używam, a czy używam, nie używam siły. W ogóle, jeżeli chodzi o docisk, to jest tak znikomy, przecieram po prostu. Ale szmatka jest mega nawilżona, tak jak widzisz. Z tym czyściwem trzeba uważać, bo wbrew pozorom on jest yy, szorstki. Jak sama nazwa, czyściwo, ale zbiera takie właśnie yy, zabrudzenia fantastycznie. Klej fajnie go wyrywa. Dlatego też kiedyś pokazywałem z tym czyściwem usuwanie kleju po ciężarkach na felgach. Fantastycznie się sprawdza. Słuchaj, czysto. To co robimy? Yy, dobra, to rzucam tu. Wymywanie. Pyk. Duża ilość wody. Widzisz, co się dzieje? <laughs> No niestety, emblemat został. I to dopóki nie pojadę czymś stosownym, czyli maszyną, on będzie cały czas widoczny. Ok. Dobra. To odkładam. Świeża mikrofibra i wymywamy. Multishine Alco. Duża ilość. Oj, tu już jest poślizg. Super. Ok. Jeszcze raz woda. Woda. Tu jest woda. O. I teraz zobacz, co się dzieje. Jaki burdel. <laughs> Widzisz to? A na to, słuchaj, te takie zabrudzenia, bo to jest osad z kamienia, czyli zabrudzenia mineralne, klasyka, kwaśne A P C, po które właśnie idę.
Jakie A P C, to chyba nie muszę mówić. Klasyka, aqua. Nawilżyć solidnie i jedziemy. Ależ on śmierdzi. <laughs> Jeszcze zbiera. Przedtem zbieraliśmy resztki po gumie. Teraz zbieramy osady mineralne. Później, czy maszyna by to zebrała, ale im czystszy panel, wiadomo, tym lepsza korekta. Lepszy finał, można powiedzieć. Ok. Druga strona czyściwa. Nawilżamy. Fu, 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 fu. Śmierdzi, śmierdzi. I to okrutnie. To jest minus tego produktu niestety. I znowu woda. Tego zawodnika musimy wymyć. Żeby nie wiem co. I spójrz na to. Pięknie, co? <laughs> I wszystko, słuchaj, ręczna robota. Ręczna robota. Bez filozofii, bez maszyn, bez niczego. Tak naprawdę na upartego, na upartego tak naprawdę, jakbym chciał, bez maszyny biorę produkty stosowne i przymulam to i tego nie widać. Ale ja i tak tu będę jechał maszynowo, także no nie trzeba mieć, kurczę, yy, sprzętu, jak ja to zawsze powtarzam, za milion dolców. Wystarczy chęciny, trochę kombinacji, trochę prób. No tutaj no niezbędny był krążek, wiadomo, no to jest moim zdaniem podstawa, jeżeli chodzi o usuwanie. Znaczy można usunąć to samym tar removerem, ale to będzie schodziło wieczność, naprawdę. Tak jak zauważyłeś, nie narobisz gumą bałaganu. Jak delikatnie to wy-, delikatnie pozwolisz zbierać samą naklejkę, poczujesz. Jak będzie zbyt duży opór, odpuszczasz, to znaczy, że łapiesz lakier. Bo na naklejce inaczej ta guma zbiera, tak jakby ci ją prowadziło. Yy, co więcej? No nic więcej. Teraz tylko wpadam z korektą i zobaczysz, jak to będzie finalnie już po liźnięciu yy, maszyny.